Bojan czy Hermes?
Nie mam pojęcia, kto to jest.
Ten, kto mnie melanżował, może Hermes.
Oskar Wierzejski kontra Sequento.
Sequento zdecydowanie.
Sequento, no.
Ale jak pomina zrzędła, nie?
Nie no, ni chuja, no proszę cię, kurwa.
Matrix kontra Alan Kwieciński.
Myślę, że Matrix.
Matrix zdecydowanie.
Minda kontra Szachta.
Szachcia zdecydowanie, wiadomo, nie?
Kurde, myślę, że...
Patrzę na siebie, patrzę na siebie.
Myślę, że dużą różnicę zrobi ta bieżnia, nie? Że może być ciężko później u Mindy. Ale też runda no limit, dziewięć minut, ale no.
No limit dziewięć minut.
No limit dziewięć minut.
Wronek kontra Dajczman.
Powiem ci, nie wiem, jak się Dajczman bije, bo nie widziałem. Skoro nie wiem, więc stawiam na Wronka.
A ja na Deichmana. Coś czuję, że on może zaskoczyć.
Ja kiedyś byłem na promocji w Deichmanie i tyle wiem o nim, bo to jest ten od butów.
Nie.
Marcin Najman kontra Tuszol.
Marcin Najman, wiadomo, cesarz musi wygrać. Ja jak wygra, to wtedy bliżej mu do mnie.
Doświadczenie u Tuszola z wędkarstwa nie pomoże mu wygrać walki?
Yy, nie wiem, jakie ma doświadczenie w tym wędkarstwie, nie wiem, jakie ma nawet w sportach walki.
Tuszol chyba.
Lexy kontra Sheeya.
Lexy.
No a ja tu bym dawał pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo ci powiem, niby Lexy jest doświadczona, bardzo dobrą technikę ma, ale Sheeya silna, nie? Pół na pół.
Materla kontra Crazy.
Crazy.
I nie dlatego, że stoi obok.
Nie.
Dobra.
Ja od początku każdemu mówiłem, że moim zdaniem Crazy wygra przez swój styl walki.
Nie wypada mi stawiać na siebie, więc powiem pół na pół.
I na koniec Roberto Soldić kontra Tomek Adamek.
Pół na pół, totalnie. Nie, nie, nie mam faworyta tutaj, naprawdę.
Tu młodość, inny świat, tutaj doświadczony stary wyga, pół na pół.